Witam serdecznie, moi kochani, ja nazywam się Mike. W dzisiejszym odcinku będziemy odwzorowywać TikToki z osobami dużymi, z osobami małymi. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, zostawiajcie łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco. No i co, myślę, że powoli możemy zaczynać. Pierwszy TikTok, jaki nagramy. Różnica wzrostu. No jest prawie.
No ale ja wzięłam takie troszeczkę niższe buty.
A nie mogę jeszcze, nie masz takich ten, co mają te w klubach go-go takie.
Ale mam jedne jeszcze takie dziesięć centymetrów, ale one są czarne i nie pasują mi za bardzo.
Proszę założyć czarną ten.
Nie, może być tak.
Jest Benek za kamerą, będzie nam pomagał nagrywać. Nie no, tylko robisz tak.
Dawaj. Co, teraz pierwszą, pierwsze ujęcie i skakujesz?
No.
I Mike krok do tyłu i Paula do przodu krok.
Jeden TikTok za nami. Jeżeli chcecie go zobaczyć, musicie wbić na TikToka Mini Mike the Small Boy.
Ale przecież to nie będzie na twoim TikToku.
<laughs> Jaki ja się do Pauliny.
Jakby coś kur... Ja zaraz powiem, co ja myślę, nie? Obejrzyjmy jeszcze kawałek, ja powiem sobie.
Papier kamień, sto procent, musimy papier kamień.
A.
O, to z kurwa Rudy, nie pomagasz.
Bo ta dziewczyna też jest w trapie teraz. Wam opowiem dlaczego.
No do trzech.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, raz.
W ogóle nie wiem, dlaczego taką minę robi Mini Mike. Nie rozumiem tego. I on się później dziwi, że ta dziewczyna niechętnie tam się chce z nim całować. Bo później właśnie jest, że ona jest jakby hejt teraz na nią, że o, przecież Mini Mike to twój chłopak, ty go nie chcesz całować. Tu jest dużo komentarzy takich. E, tutaj nawet jakiś kurwa typ napisał zakochani, zaczarowani, nie? Tak, no nieładnie, nieładnie.
O Jezu, co to się
Oj, oj, oj. Bo mam nadzieję, że tym razem to nie pęknie.
No i o to chodzi, nie? Że...
Nie no, dzie no dziewczyna tak ma.
A chłopak jak ma co? K, B, F, B.
No przestań, nie rób tak.
No dawaj.
No to tak mam robić właśnie.
Nie no, nie, to nie jest jakieś porno.
No tak, tak. Jak nie?
No.
Dobra, zróbmy jeszcze raz, teraz troszkę bliżej.
No co ty robisz? Jakiś drgawek dostałeś?
Dotknijcie sobie.
No i wam powiem moją teorię, nie? Załóżmy, załóżmy, że to jest prawdziwa miłość i ona była w nim zakochana na początku. To jest młoda dziewczyna, więc jakby też yy, opinie zewnętrzne też ją uderzają. I ona była na początku zakochana fest w nim.
Ale wiecie, po pewnym czasie te jakby pierwsze motylki od, odfruwają. No i ona też codziennie czyta masę komentarzy, że jest z nim tylko po to, żeby się wybić. Ja nie będę komentował, czy to prawda, czy nieprawda, bo tego nie wiem. Wiem natomiast, gdzie bywała wcześniej, ale też na razie nie będę o tym mówił. Jakby przed tym związkiem. No i wiecie, ludzie wypi- wypisują, że jesteś z nim tylko dla fejmu, jesteś tylko z nim dla fejmu. No to ją to wkurwia, irytuje ją to. Ale teraz jest kurde w trapie. Bo przypuśćmy sobie, że na przykład za dwa miesiące już widać między nimi jakieś zgrzyty, nie? Że ona go niechętnie całuje, jakby już nie jest chętna na jego dotyk, na jego czułości. Coś się tam dzieje powoli złego. Yy... I ona będzie chciała z tego związku wyjść, co jest normalne. Ludzie są ze sobą, później się rozstają, to jest normalne. Ale ona jest w trapie. Bo jak z tego związku wyjdzie, no to będzie o, o wybiła się i, i zostawiła Mini Majka. Zła dziewczyna. A jak w tym związku będzie, no to też bez sensu być z kimś na siłę. O co wam chodzi z tymi mrozi? Co to jest? Że takie emotikonki wklejacie? Nie rozumiem. O co chodzi? Nie.
On się tak nogami tu wdać.
No, <laughs> musisz.
Jak mam czterdzieści kilo podnieść?
Uwaga, no, dawaj, zabieram. Ty masz klatki, ale to nieważne, nie?
Nie wiem, Hans, ale wiem, że robią z tej dziewczyny nową influencerkę. Ma już podpisaną umowę z ekipą. Myślę, że za miesiąc, dwa zrobią jej kanał. Według mnie to może być nawet bardziej wartościowy tutaj, że jakby, że pozyskali nową osobę. Nabytek, bardziej wartościowy nabytek dla ekipy to będzie niż na przykład Murcik, bo Murcik robi nudny content, a zobaczymy, jaki ten, ta dziewczyna będzie robiła na początku. Wszystko przed nią. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że prędzej czy później zrobi swój kanał. Powinna przynajmniej.
Czekaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. No, dawaj.
Aha, te, to znaczy cringe, ale cringe, że co jest cringe? Że moja opowiastka, czy o tym, że co myślę, o tym, o, o tym trapie, czy o ten film?
Moi kochani, kolejny TikTok już za nami. Za chwilę bierzemy się za kolejnego, tylko musimy się oczywiście przebrać, bo ta pani coś mi zostawiła mm, kawałek swojej twarzy tak zwanej na mojej pięknej, wyblakłej koszuli.
Pokaż. O kurczę.
Musieliśmy Leosia niestety przenieść na bok, bo zaczął się interesować chłopakami, a Leoś jest trochę większy niż żółwie. Teraz będziemy nagrywać takiego TikToka.
Bo też wiecie, to też nie ma co tak wypisywać, że o, osoba niskorosła to nie może być z osobą, która jest normalnego wzrostu. Bo na przykład jest ten aktor z Gry o Tron, Peter, i on ma bardzo fajną żonę, kochają się, mają dzieci.
I tutaj też kto wie, może tutaj była miłość, może dalej jest ta miłość, tylko po prostu po tym filmie widać, że coś, coś tutaj, kurczę, jakaś jest niechęć tej dziewczyny już powoli do Mini Majka. No i też właśnie chodzi o te zachowanie Mini Majka, no, że on strzela fochy, tak jak pokazywałem ten film z poczciwym Krzychem, że przegrał, to strzelił focha, poszedł sobie gdzieś w pizdu, ta dziewczyna została sama. No tak się zachowują dzieci pięcioletnie, nie? A tu jest niby dorosły facet.
Dobra, i teraz będziemy nagrywać takiego TikToka, że po, podlewam Rambo i z niego się wyłania Bambo, czyli że urósł, i później podlewam siebie, no i nic się nie dzieje, po prostu jestem zawiedziony całą sytuacją, rzucam tym i idę gdzieś w cholerę. Widzę, że duży już wali dzidę, więc niech ktoś go ma na oku.
No ale zobaczcie, Mini Mike się interesuje żółwiami, żeby się nic nie stało żółwiom. Dobry chłopaczyna. Mądra Paulina plus hipergamia koń w praktyce. Poczciwy Krzychu węszy okazję. No tam pomógł z tym rowerkiem.
Czekaj.
Tylko drugiego musisz odsunąć, bo ci będzie go widać.
No.
Dobrze, nie jest szybki.
No właśnie jest, patrz, zaraz włączę turbo. I teraz tak, zrobimy coś takiego, tu, Paulina.
No daj, bo ja to będę teraz używała.
Właśnie.
Dzięki, Jurek.
No Michael, jak to zrobisz to? Nie tym nagrywam.
No i komentarze są takie dziwne pod tym filmem. Widać gołym okiem, że w niektórych momentach ta dziewczyna czuje się zwyczajnie niekomfortowo. Z trudem się to ogląda. Nie wiem, co się dzieje z ekipą, ale to wszystko idzie w złym kierunku. Skupili się na robieniu biznesów, płyty, giełdy, a chyba zapomnieli, za co widzowie ich polubili. Gdzie ta fajna, zgrana paczka przyjaciół? Ja wam powiem, jaki problem widzę w ekipie. Oni się zrobili też bardzo sztuczni.